Jan Bodakowski, jesteśmy na Targach Książki Katolickiej. E, przed nami wydawnictwo Coryllus, e, jego szef e, Gabriel Maciejewski. Panie Gabrielu, co nowego, niezwykle ciekawego można dostać e, u pana na e, stoisku?
Witam serdecznie Państwa z Targów Wydawców Katolickich. Jak zwykle same ciekawe rzeczy. Wydaliśmy trochę z książek no, ważnych, ale zapomnianych, między innymi taką książeczkę Roberta Boucharda, Tajemnice szpiegostwa angielskiego. To jest szalenie ciekawa rzecz, napisana przez takiego zawiedzionego w miłości do Brytyjczyków Francuza. To jest dość typowe, który tutaj no, trochę wylewa żale, ale też ma powody. No bo to jest opowieść o przeniewierstwach Intelligence Service i o nielojalnościach, jakich się, jakich się brytyjski wywiad i korona brytyjska dopuszczała wobec swojego sojusznika z kontynentu przed, w czasie i po pierwszej wojnie światowej. No, ja może przeczytam dedykację, bo to jest dość znamienne. Momencik, żebym ją znalazł. <clears throat> Julianowi Chevreau, nieszczęsnemu rodakowi, który wydany w Persji w ręce szpiegów angielskich uległ w tej walce nierównej i zginął jako ofiara Intelligence Service, poświęca książkę ten autor. Proszę Państwa, no ja sobie nie wyobrażam, żeby w Polsce ktoś napisał taką dedykację w jakiejś ofiara Intelligence Service. Można być ofiarą Gestapo, <laughs> można być ofiarą K G B, ale ofiarą Intelligence Service to w ogóle niemożliwe. Można być sympatykiem Intelligence Service albo wręcz naśladowcą Intelligence Service i do tego posuwali się komunistyczni agenci, y, przymierzając tweedowe marynarki z, z łatami na łokciach y, i paląc albo też udając, że palą fajki. Y, no więc to jest dość ponura książeczka, proszę Państwa, opowiadająca o, o sprawach dziwacznych, które nam się w głowie nie mieszczą. Y, jest tu na przykład historia y, Lorda Kitchenera, tego pana, który wskazując palcem z plakatu wzywał do zwiększenia, zwiększenia wysiłku wojennego przeciwko Niemcom. Człowieka, który optował za tym, żeby utrzymać w koalicji antyniemieckiej Rosję i był na tyle nierozsądny, żeby, żeby domagać się udziału Wielkiej Brytanii w wojnie na kontynencie, w wojnie lądowej. I w, Lord Kitchener, proszę Państwa, wpadł na taki pomysł, żeby wybrać się do Rosji i tam przekonać tego oportunistę cara, żeby pozbył się tych wszystkich okropnych niemieckich agentów ze sztabu i z ministerstw, no i zwiększył w ten sposób wysiłki wojenne i pomógł aliantom walczącym na zachodzie. Jak to się skończyło, proszę Państwa? Przez Morze Północne do Szwecji, przez akweny, których nie penetrowała marynarka brytyjska, marynarka niemiecka, wybrał się Lord Kitchener, bohater i niezwykle charyzmatyczna postać, człowiek rozpoznawalny przez każdego Brytyjczyka, wybrał się do Rosji.
Ale tam nie dopłynął, bo po drodze krążownik, na którym się znajdował, zatonął, został rzekomo storpedowany przez Niemców. Niemcy w tej sprawie nie wydali żadnego oświadczenia. Pojawiły się pogłoski, że Lord Kitchener znajduje się w niewoli niemieckiej. Niemcy nie potwierdzili tego. Załogi kontrtorpedowców, które asekurowały ten krążownik, widziały, jak Lord Kitchener wsiada na szalupę ratunkową i znika wśród fal. Co się z nim stało? Nikt do tej pory nie wie. Ani Wielka Brytania, ani Stany Zjednoczone, ani w ogóle nikt nigdy nie zrobił na ten temat żadnego filmu. A Lord Kitchener jest postacią, jakby to powiedzieć, delikatnie zamilczaną. Bouchard, proszę Państwa, pisze wprost. To Anglicy utopili Lorda Kitchenera. To Intelligence Service doprowadziło do tego, że zniszczono krążownik i doprowadzono do śmierci tego człowieka, albowiem no, celem wojny nie było zniszczenie Niemiec, a przynajmniej nie tylko zniszczenie Niemiec, <laughs> ale zniszczenie całej Europy i Azji od Władywostoku po Łabę. Tak? No, żeby do tego dopuścić, doko- żeby tego dokonać, no, należało dopuścić do rewolucji w Rosji. Żeby dopuścić do rewolucji w Rosji, ta wojna nie mogła się skończyć tylko klęską Niemiec, ale musiała się skończyć również klęską Rosji. Takie to sugestie, proszę Państwa, w tej książce się znajdują. Ale też jest ciekawa opowieść o, o, o tym, gdzie znajduje się cen, gdzie znajdowało się przed pierwszą wojną światową i, i po niej centrum no, decyzyjne Intelligence Service w hotelu europejskim, proszę Państwa. W hotelu europejskim, a jego właściciel, który prze... Tak, tu w Warszawie, przebierał się za portiera i siedział sobie na portierni, no był, był brytyjskim szpiegiem. Do czego to, to centrum służyło? No kiedy byli tu Rosjanie, no to pan, pan portier, właściciel, organizował dziewczęta, które przyjeżdżały tutaj i zajmowały się zabawianiem tych panów przyjeżdżających z różnych stron frontu, a następnie no, wyciągało od nich różne informacje. Kiedy zajęli Warszawę Niemcy, no, odbywało się to samo, tylko z udziałem niemieckich oficerów. No ale Niemcy, no, oni się szybko zorientowali, o co chodzi. Poza tym oni nie mają dzisiaj i nie mieli wtedy żadnych oporów, jeżeli idzie o dokonywanie rewizji osobistych. Dokonali takiej rewizji na jednej z owych dziewcząt, znaleźli tam raporty przeznaczone dla Brytyjczyków, no i odbyło się spektakularne rozstrzelanie, prawda, głównych prowodyrów. Ale po wycofaniu się Niemców i po zwycięstwie aliantów, kiedy zaczęła się wolna Polska, Intelligence Service do, do hotelu europejskiego powróciło. Taka to jest, proszę Państwa, książka, ja ją Państwu szczerze polecam. Robert Bouchard, Tajemnice szpiegostwa angielskiego.